Dzień dobry. Proszę Państwa, krótka polemika z moją koleżanką, która miała okazję wziąć udział w spotkaniu z panią doktor psychologii Ewą Wojdyło-Osiatyńską w Żmigrodzie. Bardzo ciekawe spotkanie z tego, co czytam. Zresztą znając publikację pani Ewy, nie mam wątpliwości, że było to niezwykle ciekawe spotkanie. Moja koleżanka, która uczestniczyła w tym spotkaniu, na bazie tego doświadczenia napisała jednak komentarz, do którego chciałem się właśnie polemicznie odnieść i powiedzieć na wstępie, że w moim głębokim przekonaniu pani Ewa Wojdyło-Osiatyńska nie byłaby, Magdo, rada, że zainspirowała cię tym spotkaniem autorskim do takich właśnie tutaj przemyśleń dotyczących dziennikarstwa i tego, jak funkcjonuje czwarta władza w gminie Milicz. Pani Magda pisze tak. Jest pod nieustannym wrażeniem, jak można pokazywać, co robi samorząd, bez propagandy, sukcesu i PR-owego zadęcia, bez wojenek, podtekstów, picia sobie z dzióbków i naginania rzeczywistości poprzez pomijanie faktów czy manipulowanie informacjami. Tak jest w Żmigrodzie wedle pani Magdy, chociaż wiemy, że trawa jest zawsze zielona na tym pastwisku, które jest odrobinę dalej od nas. Więc może to być też troszkę złudzenie, dlatego że akurat spór w demokracji jest jej kwintesencją, jest konieczny po to, żeby żyła. Inaczej mamy dyktaturę. Jeżeli wszyscy się ze sobą zgadzają i nie ma dysputy na agorze, no to znaczy, że ktoś czegoś nie mówi, że jest jakieś podskórne życie i że albo nie można czegoś powiedzieć, albo no, obywatele są już tak zmęczeni rzeczywistością i poddali się, że po prostu nie rozmawiają ze sobą, nie spierają się o to, jak rozumiemy dobro wspólne. Więc taki stan rzeczy, gdyby był w Żmigrodzie, no to dramat. Ale mam wrażenie, że to iluzja, że tam też toczą się różnego rodzaju spory. Tylko że pani Magda po prostu z daleka tego nie dostrzega. Ale za to pani Magda, jak jej się wydaje, dostrzega, jak wygląda to w Miliczu. I pisze tak. Jak wypada przy tym Milicz? Bardzo słabo. Jakiegokolwiek, no tak napisało się pani Magdzie, jakiekolwiek rzetelne dziennikarstwo Reprezentują wyłącznie głos Milicza i Radio SK. Mam na myśli warsztat. Bo obiektywizm jest zawsze sprawą względną. To też ciekawe. I pewnie w przypadku mediów nie istnieje. Też ciekawe. Portale samorządowe uprawiają samorządową propagandę. I tutaj pani Magda jednak przy tej całej krytyce oddaje co cesarskie cesarzowi i jednak chwali rządzącą władzę. Taka jest wolna i kulturalna, ale tu jednak pada zdanie, co prawda, choć w przypadku gminy Milicz, portalu gminy Milicz, od kilku tygodni obserwuję pozytywną zmianę. Brawo! Po tekstach od razu widać, że wreszcie pisze je dziennikarska ręka. Oby tak dalej. Ja mam poważne wątpliwości, czy to powinno rzeczywiście tak być, że portale samorządowe są pisane dziennikarską ręką. To jest po prostu propaganda. I tutaj żadna dziennikarska ręka tego nie zmieni, dlatego że ona jest kierowana przez zupełnie niedziennikarskich panów, którym zależy tylko i wyłącznie na reelekcji, a na niczym innym i na swoim dobrym wizerunku. I ktoś, kto tam to pisze, po prostu się na to godzi, więc tutaj żaden warsztat niestety nie pomoże. I pani Magda pisze dalej. I tutaj już naprawdę są teksty rodem z PRL-u. Ale naszą rzeczywistość zatruwają opiniotwórcze i pseudodziennikarskie gwiazdy internetu. Niektórym wydaje się, poucza pani Magda, że wystarczy kupić sobie kamerkę, przypiąć odznakę i można robić wszystko. Pani Magdo, jest taki film Andrzeja Wajdy, Człowiek z żelaza. I tam jako młoda dziennikarka grana przez Jandę, przez Krystynę Jandę, no, pojawia się w gmachu telewizji i musi się wykłócać. Tam w pewnym momencie, ja nie pamiętam w tej chwili dokładnie, ale tam istota sporu jest o to, że ona dostanie albo nie dostanie kamerę, bo są 3 kamery na całą Warszawę i po prostu jest jakiś aparatczyk, jakiś ktoś, jakiś cenzor, krótko mówiąc, który uważa, że temat, którym zajmuje się pani Janda w tym filmie, czyli życie, realne życie robotników, absolutnie nie powinien być pokazywany w telewizji. Dlatego po prostu zwyczajnie nie daje jej kamery. Chciałaby pani takich czasów naprawdę, lat 80., żeby o tym, kto komu daje kamerę, decydowała na przykład pani albo, nie wiem, albo jakiś burmistrz? Tak? To jest ideał, do którego zmierzamy? Znaczy, to właściwie o czym pani tu pisze? Że wystarczy sobie kupić kamerkę, przypiąć odznakę. Nie.
Mieszkańcy śmieją się z tych milickich influencerów. Moja kumpela słucha wieczornych seansów nienawiści jednego z nich, mocząc w wannie i szorując pięty. No, jak rozumiem, jakieś tutaj próbuje pani zbudować takie jakby pozytywny wizerunek swój, że się z chłopkami pani przyjaźni, które chodzą na boso po klepisku i mają jakieś zrogowaciałe pięty. No albo to już, broń Boże, nie wyśmiewam tu nikogo. No tu każdy może mieć problemy z piętami, natomiast to akurat chyba nic złego, że ktoś tam sobie siedzi i w ten sposób słucha. No po prostu technika poszła do przodu i można sobie słuchać wieczornych seansów. Nie wiem, czy nienawiści. Ja od dłuższego czasu śledzę lokalne portale influencerów i pseudodziennikarzy i gwiazdy internetu tutaj lokalne i nie zauważyłem żadnych seansów nienawiści. Poza tym zdjęciem, które jak jest tam jeden pan, który sieje nienawiść w towarzystwie burmistrza Wojciecha Piskozuba, który uniżenie trzyma gaśnicę, a ten pan, on się Grzegorz Braun nazywa, podpisuje się na tej gaśnicy. To rzeczywiście jest taka apoteoza gwiazd szerzących nienawiść, ale lokalni dziennikarze, czy jak pani chce ich nazywać pseudodziennikarzyny, nie wydaje mi się, żeby tutaj szerzyły jakąś nienawiść, a jeśli tak, to uważam, że trzeba to natychmiast zgłosić do prokuratury. Są odpowiednie organa, które się mową nienawiści zajmują, pani Magdo. Po co tutaj jakieś żale swoje przekazywać? Więc ta kumpela szoruje pięty i bardzo dobrze. Mieszkańcy śmieją się z milickich influencerów, z popierdółek mędrków, którzy objawiają swoje prawdy, by rozpaczliwie zwrócić na siebie uwagę. Wie pani, no to zawsze można odwrócić. No można powiedzieć, że pani tutaj tak sobie opowiada amuzą, właściwie nie wiadomo dokładnie, o co pani chodzi. No jak są jakieś rzeczy, które pani zdaniem są głupie, nieprawdziwe, to trzeba o tym napisać, powiedzieć. Niech się ci mieszkańcy wiedzą przynajmniej, z czego śmieją. A nie tak, że pani coś tutaj imputuje, insynuuje, ale w gruncie rzeczy to nie wiemy, a jednocześnie pani boleje nad tym, że ktoś zwraca na siebie uwagę. I tę uwagę zdobywają. Ludzie niby się z nich śmieją, lecz ich słuchają, bo kręcą ich plotki z rodzimego podwórka, tracą swój cenny czas, który mogliby poświęcić na rozmowę czy ciekawą książkę. To już jest naprawdę jak w PRL-u, jak w Trybunie Ludu.
Nie słuchajcie tej wrednej opozycji, która pluje na naszego pierwszego sekretarza. Nie! Poczytajcie książkę, nie wiem, Romana Bratnego albo jakiegoś innego wybitnego twórcy socrealizmu. Ale nie zajmujcie się tym, co wam tu sączą te michniki różne, Geremki, Kuronie i inni, którzy tutaj plują na nasz miłościwie nam panującego Wojciecha Piskozuba w tym przypadku. Jak rozumiem, że pani to broni. A rozumiem to i szczerze polecam, zwłaszcza to ostatnie, czyli ciekawą książkę. No to ja bardzo chętnie też lubię sobie poczytać, ale nie widzę tutaj sprzeczności. Znaczy warto sobie też posłuchać, wyrobić pogląd na to, jakie pytania są zadawane. Więc pani Magdo, ja sobie trochę ironizuję, żartuję, bo mnie pani rozbawiła, ale pani uderza w fundamenty demokracji tym wpisem. Pani uderza w czwartą władzę. Pani uważa, znaczy z tego wpisu wynika, że to pani ma prawo decydować o tym, jakie media mają prawo funkcjonować, a jakie nie. To jest czysta cenzura. Pani tutaj namaszcza Głos Milicza i Radio SK. Bardzo dobrze, też sobie cenię, ale innych pani tutaj po prostu obraża, mówiąc, że są jakimiś mędrkami, jakimiś pseudodziennikarzami, zatruwają rzeczywistość. Co pani bredzi, pani Magdo? Ludzie mówią różne rzeczy. Jedni mniej głupie, drudzy trochę bardziej, jedni mniej szkodliwe, drudzy trochę bardziej. Ale jak nie będziemy mieli wolności słowa w tym kraju, to będziemy mieli dyktaturę albo autorytaryzm w najlepszym razie. Chce pani tego? Jako absolwentka dziennikarstwa? Naprawdę? To o to chodzi? I tutaj się podłącza pod ten pani wspaniały komentarz. Aha, bo komentarz jest na kanwie spotkania, które, no jak pewnie pani Ewa Wojdyło miała nadzieję, jakoś panią Magdę natknie zupełnie inaczej, bo tutaj w tekście, który pani Magda popełniła, bardzo, bardzo pięknym, jest na przykład taki pasus o dobromyślności. I tutaj pani Magda pisze bardzo mądre rzeczy. Największą przeszkodą w wewnętrznej przemianie w wewnętrznej zmianie jest ludzki upór. Tylko w naszym języku istnieje zwrot, jakże dobitnie charakteryzujący sposób myślenia Polaków. Nie będziesz mi mówił.
I pani właśnie to robi. Pani w swoim, mimo że tutaj jakby przyjęła pani na poziomie leksykalnym to, co powiedziała do pani Ewa Wojdyło, to tutaj pani jednak postanowiła nam powiedzieć tutaj tym wszystkim influencerom, pseudodziennikarzynom, że nie będą pani mówić, że oni powinni w ogóle zamilknąć i zacząć czytać książki albo prowadzić rozmowy o tym oczywiście, jaki jest wspaniały i wielki urzędujący nam burmistrz. Tutaj pani pisze jeszcze tak, że w tym pięknym artykule po prostu ten dysonans poznawczy jest niezwykły. Szczęśliwa siłą woli, dobromyślność, człowiek to dusza mieszkająca w ciele. Definicję szczęścia nam tu pani podaje, a jednocześnie w komentarzu pani sieje jakąś nienawiść, jad. Próbuje pani zdeprecjonować ludzi, którzy zadają w odróżnieniu od pani odważne pytania, bo pani tutaj się podlizuje władzy wykonawczej, która właśnie rządzi, pisząc, że o, już bardzo ładnie tutaj widać położoną rękę, przecież tam jest czysta propaganda. Cóż z tego, że te teksty są długie. Tym zresztą też się wkrótce myślę, że jakąś drobną analizę, oczywiście pseudodziennikarską, tego przeprowadzę. Także o, no. <laughs> Kurczę, no polecam ten tekst. Jest na żmigród.com.pl. Jak dbać o własne szczęście, o spotkaniu autorskim z Ewą Wojdyło. Ja już pomijam, że mąż Ewy Wojdyło, profesor Wiktor Osiatyński, przewraca się w głowie po tym pani komentarzu, pani Magdo. No przecież Wiktor Osiatyński założył, no, już pomijam, że założył AA w tym kraju w latach 80. i setkom tysięcy ludzi, jeśli nie milionom tego zapijaczonego kraju pomógł, ale to był człowiek, który pisał konstytucję, jest współautorem naszej konstytucji, którą dzisiaj między innymi ludzie, którzy rządzą i których pani tak z uporem godnym lepszej sprawy broni, plują na nią, łamią ją. I pani, będąc na spotkaniu z jego żoną, człowiek, który współpracował z Fundacją Praw Człowieka Helsińską, no po prostu ikona i pomnik. W tym kraju jest deficyt autorytetów, ale Osiatyński jest niewątpliwym autorytetem dla ogromnej rzeszy ludzi. A pani, będąc na spotkaniu z jego żoną, Przychodzi tutaj do lokalnego internetu i mówi: wypad z tym dziennikarstwem obywatelskim, wypad z tymi mędrkami, nie podając jednego dowodu na to, że ci ludzie manipulują, oszukują, mówią nieprawdę. Co to jest? I pani jeszcze tutaj się od razu podłączają oczywiście. Wie pani, bo to po tym można poznać, czy jest pani w opozycji, czy jest pani po stronie rządzących. A wie pani, że jest takie powiedzenie, że z obozu rządzących prawda ucieka w dniu po zwycięstwie. I tutaj właśnie, więc wydaje mi się, że jak ktoś ma jakieś takie intelektualno-kulturalne pretensje, a pani je niewątpliwie zgłasza, to wypadałoby być w opozycji, a nie tutaj pisać peany pochwalne na rzecz urzędujących władców naszej małej ojczyzny. I kto tu panią chwali? O, Marcin Folmer panią chwali, Dorota Folmer panią chwali. No, no, no. Takie różne osoby panią tutaj chwalą. Powiem pani więcej. Pani Marta Kowal panią chwali, urzędująca prezes OSiR-u, wybrana, jak pani wie, w oparciu o oświecenie pana burmistrza, <clears throat> bez konkursu, bez dyskusji, bez rozmowy, <clears throat> bez powiadomienia urzędującego prezesa, jeszcze wówczas nawet. Pani Kasia Makowiecka panią chwali i tutaj w ogóle jest, to już jest, to tutaj muszę się, bo osoba publiczna, pani Kasia Makowiecka jest radną gminy Milicz i pani Kasia mówi nie świetny tekst, bo tekstu pewnie już nie miała czasu czytać, ale świetny post, czyli to o tym, że ci dziennikarze, pseudodziennikarze i mędrkowie, oni nie powinni nic mówić. Świetny post, idealnie w punkt, mówi pani Kasia Makowiecka. Pół biedy, że ludzie czytają i słuchają bzdur tych opiniotwórczych jegomości i jegomościń. Gorzej, że je powielają i twierdzą, że to prawda. No, nie podoba się pani radnej to. A jakież to bzdury, jakież to nieprawdy pani Kasiu tam się dzieją? Czy to, że pani była zatrudniona jako radna w samorządzie obok pani Folmer? Taka nieprawda? Przecież gdyby nie było tych pseudoopiniotwórczych dziennikarzy wokół, to pani już by dawno w OSiR-ze pracowała, albo w Ośrodku Kultury, albo w innej podobnej instytucji. Tylko po prostu nie wiecie, jak to ugryźć, żeby nie było wstydu na cały powiat. Kolejnego zresztą.
Co do spotkania z Ewą Wojdyło, byłam, słuchałam jej z zapartym tchem. No z zapartym tchem, ale z zamkniętym umysłem, pani Kasiu. No naprawdę. Z zauroczeniem i wiarą w lepsze życie. Wiara nie wystarczy. Wiara jest bardzo ważna, ale jest jeszcze potrzebna myśl w tym wszystkim. Autorefleksja, krytyka, odpowiadanie na pytania sobie wewnętrznie i osób, które je zadają, tych pseudodziennikarzy, na których pani tak... I pani Kasiu, ja bym tego nie mówił, ale bym sobie to odpuścił. Ale pani kończy tak. Regionalni dziennikarze do kąta. Pani Kasiu, czy panią, nie wiem, za dużo prosecco w wakacje? Pani chce czwartą władzę likwidować? Co to znaczy regionalni dziennikarze do kąta? Radna gminy Milicz mówi dziennikarze do kąta? Czy pani siebie czyta, jak już się pani napisze? Pani jest osobą publiczną. Filarem demokracji jest wolne słowo i ludzie, którzy mają prawo zadawać takim osobom jak pani oraz jak pani koledzy Piskozub i Chudy pytania. Pani się to może nie podobać, pani może być niezadowolona, pani może woleć sobie poczytać książkę z panią Magdą, albo sobie porozmawiać we dwie, jaki to świat jest zły, jakiś tutaj musicie, szorując pięty, słuchać pseudodziennikarzy. No ale na Boga pani nie może mówić wniosek regionalni dziennikarze do kąta. Trochę odpowiedzialności za słowo, pani Kasiu. Naprawdę. Ktoś może to potraktować poważnie i próbować do kąta odstawiać osoby, które próbują, narażając często swoje życie zawodowe, bo jak pani wie, pani koleżanka tutaj sugerowała, że ja już roboty raczej w tym powiecie nie znajdę. Więc wie pani, no to nie jest fajne, jak pani tak mówi. Może jakieś, przepraszam, ale to ja oczywiście już na to nie liczę, że wy się jakoś, ale no może jakaś chociaż autorefleksja wewnętrznie, już nie oczekuję, że publicznie pani kogoś przeprosi. Natomiast <laughs> tutaj o. No to właśnie tyle, pani Magdo. Także, no nie wiem, ja bym jednak wrócił do Ewy Wojdyło, wrócił do tego, co ona rzeczywiście przekazuje i spróbował to przełożyć na własne działania, bo inaczej popadamy w hipokryzję. Powiem pani jeszcze jedną rzecz. Otóż ludzie, którzy mówią, jak pani mówi, że tam kupili sobie kamerkę i jakąś plakietkę, to ja rozumiem, że to jest o panach Kordach chyba, tak?
Ja mam oczywiście szereg uwag do ich szalonego stylu dziennikarstwa, a w każdym razie pozyskiwania informacji. No ale, tak jak zresztą już mówiłem w artykule w Głosie Milicza jakiś czas temu, tutaj trzeba zważyć dwie bardzo ważne wartości. Jedną z nich jest to, że oni jako obywatele jednak wyciągają jakieś informacje z tego hermetycznego urzędu i mają tę odwagę, ale po drugie, oni to robią z otwartą przyłbicą. Znaczy, jeżeli oni coś mówią, nawet jeśli jest to głupie, nawet jeśli jest to agresywne, wulgarne, to oni to mówią patrząc pani w oczy. Ja zresztą robię to samo i parę innych osób. W odróżnieniu od różnych cesarzowych internetu, Kulikowsko, Kulikowskich i innych takich, którzy wylewają pomyje, tworzą półprawdy, wie pani, takie obrzydliwe, obślizgłe teksty, że a nuż się coś do kogoś przyklei, nie mając odwagi, czyli tworząc takie fake konta w social mediach, po to, żeby właśnie przemycić jakieś takie naprawdę najniższe, najbardziej obrzydliwe teksty pod adresem żyjących ludzi, których potem przecież te osoby spotykają na ulicy, mówią dzień dobry, cześć i czołem, jak się czujesz, jak zdrowie, wszystko w porządku, a jednocześnie w ramach jakiejś zupełnie niebywałej hipokryzji czynią to, co czynią, czy wypisują rzeczy zupełnie obrzydliwe o tych samych ludziach. Więc ja, jak już mam wybierać, to ja wolę tych, którzy czasem może niezręcznie, czasem może bez warsztatu, ale jednak mówią to, co myślą, pod swoim imieniem i nazwiskiem i twarzą, którą świecą do tych, którzy w tym czasie myją, szorują pięty. Może też trzeba umyć rączki. Może to jest metoda, nie wiem, jak to państwo robicie, że sobie myjecie, potem, nie wiem, do jakiejś tam szybkiej spowiedzi i już potem znowu jesteście święte i możecie jechać na kulturalne spotkania i sobie czytać książki i prowadzić intelektualne dysputy. Pewnie to tak wygląda. No, ja bym w takim rozdwojeniu miał poważny problem, żeby żyć, ale no, widać, daje się. Także życzę udanego dnia i walki o własne szczęście, dbania o własne szczęście, jak mówi tytuł pani artykułu o spotkaniu z Ewą Wojdyło. No i jednak odrobinę autorefleksji nad tym, czy na pewno osoba po dziennikarstwie powinna Pluć na dziennikarzy, ludzi, którzy zresztą właśnie poświęcają swój czas i nie dostają za to żadnych pieniędzy. Tak? Więc robią to w tym sensie obywatelsko. Nawet jeśli nieporadnie, nawet jeśli z błędami, to jednak dbają o to polis, które jest wartością dla nas, czyli o tą wspólnotę. Jak dbają? No właśnie poprzez zadawanie tych różnych niewygodnych z punktu widzenia władzy i pani Kasi Makowieckiej i paru innych radnych pytań. Nie mówią poczekajmy, poczekajmy na expose, tak jak tu jedna pani nam tłumaczyła, poczekajmy na to, poczekajmy na to. To jest mantra, który używa każda władza, która nie chce odpowiedzieć na pytanie. Poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy. Nie odpowiadajmy, milczmy, milczmy, milczmy. Pani Magdo, tak się nie zbuduje w Polski dobrej, szczęśliwej i demokratycznej. Oczywiście, tak można budować takie własne, bardzo indywidualne, zamknięte szczęście. Czy jeżeli się liczy na jakieś apanarze od władzy, no to rzeczywiście wycinając wszelką krytykę i idąc w takie skrajne lizusostwo, no można osiągnąć jakieś, jeśli oczywiście się też jakiejś lobotomii dokona, no i doprowadzi do sytuacji, w której po prostu wyrzuty sumienia nie są w stanie się przez to przebić, no to wówczas rzeczywiście tak. To wówczas można jakieś pozory szczęścia, mam wrażenie, przy określonej osobowości, giętkim kręgosłupie i właśnie takiej specyficznej umysłowości osiągnąć. Ale przyzwoity człowiek potrzebuje sporu, konfrontacji, dyskusji, odpowiedzi na czasem trudne, czasem być może nie tak postawione pytania, ale jednak na tym polega demokratyczny spór, na tym polega esencja wolnego kraju. I kwestionowanie tego pod płaszczykiem pani kulturalnych spotkań z niezwykle przeze mnie szanowaną doktor psychologii Ewą Wojdyło-Osiatyńską, po prostu no, uznałem, że należy się pani parę słów odpowiedzi na tak skonstruowane teorie. Pozdrawiam serdecznie i życzę dużo szczęścia i dbania o siebie.